Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski kropka p l. Chciałem Państwu przeczytać list Brauna i jego posłów do Ławrowa. Był jeszcze list do ministra spraw zagranicznych Polski Sikorskiego, ale to tam jest mniej więcej to samo. Dlaczego chciałem przeczytać ten list do Ławrowa? Bo po pierwsze, no trudno do niego dotrzeć, bo on jest tylko na Facebooku Konfederacji Korony Polskiej i znalazłem go też na innym Facebooku, ale w formie fotokopii, więc udało mi się wydrukować ten, ten list. Drugie, no jest oczywiście wiele nieporozumień, znaczy nieporozumień, wykorzystanie tego listu przez Platformę i przez PiS, że no, Braun pokazuje dalej coraz bardziej swoją prawdziwą prorosyjską twarz. Na temat tego listu zamieniłem kilka słów w wywiadzie, którego udzielił mi pan profesor Mirosław Piotrowski. On stwierdził, że w wywiadzie, który się ukazał wczoraj, on stwierdził, że no to nie ma większego znaczenia w sensie politycznym, dlatego że ani Sikorski, ani Ławrow nie czytali tego listu, no bo on jest od środowiska, która, które no nie ma nic do powiedzenia w tej chwili w Polsce. Sikorski pewnie nie przeczytał, natomiast no nieważne, czy sam Ławrow przeczytał, na pewno moim zdaniem przeczytali to jego doradcy, różni tam specjaliści rosyjscy od oceny tego, co dzieje się w Polsce i co dzieje się w całej Europie. Bo ten list może być ważny z tego względu, że no wiadomo, że w przyszłym Sejmie Konfederacja Korony Polskiej może mieć sporo do powiedzenia. No i dla Rosjan to może być ważne, no bo tak mają jakby dobre stosunki tak naprawdę, wbrew wszystkim pozorom z Niemcami, no może nie wszystkim pozorom. Natomiast stosunek Polski do Rosji dla Rosjan też jest czymś, co dla nich jakoś jest ważne. No i ten list sygnalizuje, że no nie musi być tak źle, nie muszą być tak złe te stosunki, jak były za czasów PiSu i za czasów Platformy Obywatelskiej. Natomiast list, nie można listu uznać za prorosyjski i proputinowski, prawda? I dlatego chcę go przeczytać, żeby, żeby Państwo też sami doszli do tego, do tego wniosku, no i jakoś go minimalnie choćby skomentować. I list się zaczyna tak. Wielce szanowny pan Siergiej Ławrow, minister spraw zagranicznych Federacji Rosyjskiej. Z głębokim żalem przyjęliśmy wiadomość o usunięciu płaskorzeźby Orderu Virtuti Militari oraz Krzyża Kampanii Wrześniowej z polskiego cmentarza wojennego w Katyniu przez władze Federacji Rosyjskiej. Wyrażamy stanowczy protest przeciwko nieprzemyślanym aktom tego typu. Nie trafiają one przecież w osoby faktycznie odpowiedzialne za podsycanie prostaw, postaw prowojennych i za dewastację, i za dewastację relacji polsko-rosyjskich, ale godzą w najgłębsze podstawy wzajemnego poszanowania między naszymi narodami, a te należy ocalić nawet w trudnych warunkach, żeby później było na czym te relacje odbudowywać. No to tutaj trudno się z tym nie zgodzić. Wspomniane niedopuszczalne działania organów Federacji Rosyjskiej w Katyniu uderzają w pamięć polskich żołnierzy wywiezionych w głąb Rosji i pomordowanych, którzy dziś już nie mogą się bronić. Dewastowanie polskiego cmentarza wojskowego nie mieści się w standardach cywilizacyjnych, bije w uczuciach polskich patriotów i niepotrzebnie otwiera drogę eskalacji. Postrzegamy je jako ranę zadaną Polakom, ale też poważną stratę poczynioną samym Rosjanom. I tu też każdy się powinien pod tym akapitem tego listu podpisać. My, sygnatariusze tego listu, no bo tu podpisał się Grzegorz Braun i, i posłowie Konfederacji Korony Polskiej, my, sygnatariusze tego listu, doceniamy zaangażowanie władz rosyjskich w ujawnienie prawdy o zbrodni katyńskiej, czego wyrazem było utworzenie polskiego cmentarza wojskowego w Katyniu i przekazanie stronie polskiej dokumentów na ten temat przez prezydenta Borysa Jelcyna. Widzimy też dotychczasową różnicę w poszanowaniu ofiar zbrodni i dbałości o cmentarze w zestawieniu z innymi państwami. Może chociaż to e, osiągnięcie naszych narodów uda się ocalić. Znowu, nikt chyba tego nie może zakwestionować. Kolejny akapit. Wzywamy do przywrócenia stanu i godności miejsca polskiej pamięci w Katyniu. Bez względu na to, czego sami doświadczacie, dbajmy o standardy, o standard cywilizacyjny, nie dewastujmy cmentarzy. Nie warto w ten sposób trwonić dorobku Rosji. Zgoda. Znowu zgoda, każdy powinien się pod tym podpisać. Nie ma tu nic, pod czym, co mogłoby wzbudzić jakieś kontrowersje, sprzeciwy i tak dalej. No i ostatni akapit.
Dojście do końca drabiny eskalacyjnej we wzajemnych relacjach byłoby tragicznym absurdem. Konfederacja Korony Polskiej konsekwentnie opowiada się za deskalacją i normalizacją w stosunkach polsko-rosyjskich i nadal uważamy, że jeszcze jest to możliwe. Problemów, które wymagają rozwiązania we wzajemnych relacjach, widzimy ogrom, ale nie znajdą one pozytywnego rozwiązania na ścieżce innej niż pokojowa. No i w zasadzie, no, co tutaj można e, kwestionować, prawda? Bo pewnie ci z P O i z PiSu powiedzą, że jak można z rosyjskimi zbrodniarzami e, się dogadywać, mówić o pokoju i tak dalej, i tak dalej. No tak, tylko że e, pamiętajmy o dwóch rzeczach. <coughs> Po pierwsze, Rosja jest naszym sąsiadem i będzie naszym sąsiadem. Drugie, Rosja jest wielkim mocarstwem i wchodzenie niepotrzebnie w zwadę z tym mocarstwem, czyli zaprzeczenie dobrosąsiedzkim stosunkom nie jest w interesie Polski i żaden kraj tak nie postępuje, że no jakby godzi w wzajemne relacje z sąsiadami. Kolejna sprawa, Rosja Putina, Rosja w stanie wojny z Ukrainą, to jest coś na dzień dzisiejszy. Jutro może nie być ani wojny, ani Putina, albo może nie być wojny, a pozostanie Putin. No i co? Dalej. No nie może być tak, że nasze zachowania dziś będą takie, że wzbudzą tyle negatywnych emocji w Rosji, że jaka by tam nie przyszła ekipa, to te negatywne emocje będą nadal. I no, trzeba myśleć o przyszłości. Trzeba, dyplomacja to jest dyplomacja. Dyplomacja ma to do siebie, że no zawsze mówi się tylko to i robi się tylko to, co się musi zrobić, a pamięta się o uczuciach, emocjach tych innych reprezentantów innych krajów, rządów innych krajów i w dyplomacji, w ogóle w myśleniu politycznym wiadomo, że co jutro będzie, tego nie wie nikt. Tutaj tej dyplomacji, tego myślenia dyplomatycznego, języka dyplomatycznego w Polsce bardzo brakuje u wszystkich, prawda, bo Mentzen wypowiada takie słowa przeciwko PiSowi, że później trudno, które budzą negatywne emocje. Kaczyński wypowiada takie słowa przeciwko Mentzenowi i przeciwko Konfederacji, które budzą negatywne emocje, trwałe negatywne emocje i jakby obaj nie myśleli o tym, że może przyjść czas, że będą musieli współpracować, że będą w takim czy innym sensie musieli być ze sobą w koalicji, no bo Sytuacja w przyszłym parlamencie może być taka, że albo będzie rządzić P O, albo będzie rządzić na spółkę PiS, Konfederacja i Konfederacja Korony Polskiej. Oczywiście jest to rozwiązanie rządu mniejszościowego powołanego przez prezydenta, gdzie nie będzie żadnej koalicji w Sejmie, ale i tak te partie prawicowe będą musiały się dogadywać. Co prawda oddzielnie co do każdej ustawy, ale, ale będą musiały się dogadywać, więc nie wolno, nie wolno używać języka nieparlamentarnego w stosunkach politycznych, a tym bardziej nie wolno używać języka nieparlamentarnego, tak jak to robi Sikorski w stosunkach międzynarodowych. Powtórzmy, co będzie jutro, nie wie nikt. Nie należy budzić negatywnych emocji. Jest taka książeczka, niedużo dawno, niedużo dawno, dawno temu wyszła, Josepha Piepera, wielkiego katolickiego tomisty, pod tytułem Nadzieja i historia, gdzie on mówi, że w historii nic się nie da przewidzieć. Można próbować odczytywać jakieś mechanizmy i na tej bazie próbować oceniać, co będzie jutro czy pojutrze, ale wszystko się może zdarzyć, bo tak naprawdę wszystko w polityce, nawet w gospodarce, zależy od ludzkiej woli, a nie od jakichś takich no, obiektywnych mechanizmów, prawda? I to, o ile dobrze pamiętam, profesor Łojek mówił o tym, jak Rosjanie podczas powstań polskich, szczególnie powstania listopadowego, zachowywali się irracjonalnie, bo kierowały nimi emocje negatywne, a nie myślenie polityczne czy myślenie takie wojskowe. Także ten list no, wydaje się być dobrym krokiem, takim tonującym te zbyt negatywne emocje. Jeszcze raz powtórzmy, w tej chwili sytuacja jest taka, jaka jest, natomiast jaka będzie za rok, dwa, trzy, pięć czy dziesięć, tego nie wie nikt. Trzeba brać pod uwagę każdą ewentualność i trzeba robić wszystko, żeby za dużo tych negatywnych emocji, obraźliwych słów nie padało, żeby trzeba brać pod uwagę tego, że nie należy kopać takich no, rowów, kanałów nie do przebycia. Także tutaj też wspieram Grzegorza Brauna. Dziękuję bardzo.